Siemaneczko, z tej strony Rafik pięćdziesiąt siedem, a dziś zagramy sobie po raz kolejny w Sonica kropka exe w Friday Night Funkin'. Dzisiaj zagramy sobie e, te dodatkowe piosenki, które mamy na Freeplayu. One były odblokowywane za pomocą e, kodów, które żem wpisywał i one się tutaj pojawiały po kolei. No i dzisiaj zagramy sobie je wszystkie po kolei. Mamy tutaj e, pierwszą, czyli Endless, i już nią lecimy. Ciekawe, co tutaj będzie. Bo te niby mają, te dodatkowe piosenki, one mają jakąś niby fabułę tak ukrytą. Także mamy Endless i tutaj jest e, Sonic Magine, który też jest tam znany z tego, z Sonica kropka exe. Dobra, to w ogóle jest dużo klonów tego Sonica tam z tyłu widać, z tymi drzewami. No ale muszę powiedzieć, piosenka nawet trudna, nawet trudna. Tak powiedziałbym, taki level medium. W ogóle czasami tutaj te strzałki się tak odwracają, widzę. O, teraz na przykład. O, Gibson teraz było słychać, jak ona mówi to one, two, three, go. O, myślałem, że tu będzie dużo spamienia, a tu aż tyle nie było. Tylko chwilę tak pospamiłem, a potem już tak trafiałem normalnie. Zobaczcie to misję ogółem. O, tu się więcej spamienia. Ale nie aż tyle.
O, udało się. To już chyba koniec. Albo może też być i nie koniec, tak jak było wczoraj, parę dni temu, jak nagrywałem Sonika, Impostora. No i jednak koniec. Mamy teraz e, Cycles, kolejna piosenka. Nie wiem, jak to się czyta. Ja to czytam Cycles. O, coś już tu. Akt nieznany. Tu już to bardziej tak mrocznie wygląda. O tu. Tak szybko? O, coś się uspokaja. To źle zwiastuje. No chyba dopiero się odpala. Ale aż taka trudna nie jest. Myślałem, że tu więcej takiego będzie. Takiego jakby, że tu będę tak podwójnie lecieć, a tutaj tak pojedynczo. A i tak nawet tak szybko się nie nadąży masz klikać. Ale jakoś idzie. Już myślałem, że koniec.
Już koniec? Czy nie? Bo takie dziwne jeszcze dźwięki to chyba jeszcze... A nie, to już raczej koniec. Dobra, mamy tutaj kolejną postać, kolejną piosenkę, czyli Milk. Sobie już ją odpalamy. Ciekawe, czy będzie trudniejsza, czy łatwiejsza. Level zabawny. Aha.
This is a certified hood classic.
Co to ma być? I to ma być mod horror. A nie, w sumie to może być taka horrorowa postać, bo ma czerwone oczy. Do Sonica kropka exe pasuje. Co to miało być? Czemu ta SpongeBob był? Nie mówcie, że to jeszcze będzie trudniejsze niż te poprzednie piosenki, co graliśmy. Sorry, że się tak nie odzywam, ale ja się próbuję tutaj skupić. I sobie tak myślę, czemu ta piosenka trafiła akurat do tego moda? Ale nawet trudna, nawet trudna mogę powiedzieć, że jeszcze się zagapiłem. Trudna to ona nawet jest, niż te poprzednie. O wiele trudniejsza. W ogóle tyle tych naraz leci. Ej, czy to nie jest moment z Endlessa? Tej piosenki, co graliśmy pierwszą? Ej, tak podobne.
To chyba jest to. Jeszcze spadło na końcu. Ale ta piosenka w ogóle... Co to teraz? Nie wnikam. Ale jakaś dziwna ta naprawdę ta piosenka, tak psychę mi zryła przed chwilą. Dobra, idziemy sobie Sun, Sunshine, mamy tu jakiegoś Tailsa. Teraz chyba będziemy przeciwko Tailsowi. Był Sonic, teraz będzie Tails. Eee, co to za grafika? O nie, ja już czuję, że tu będzie mega raid. On się dopiero odpala, coś czuję. Spójrzcie w ogóle na tego boyfrienda, jak on wygląda. Ja nie dużo klikać. Tylko tu tyle leci, że ja nie wiem, co klikać po prostu. To jest takie... O! Nie gadaj, że nie będę widzieć frontem. Nie gadajcie. Ja teraz będę musiał klikać. Już myślałem, że to ja mam na to cały czas. I kompletnie nic nie widać. To koniec? A nie, nie, nie. Ja tak od razu nawet nie zdążyłem obejrzeć, co to ma być.
Dobra, już chyba koniec. Ale to już była naprawdę o wiele, wiele trudniejsza piosenka. Oceniam, że to takie średnie, to już poszło bardziej, to już taki bardziej no hardcore, a to to już takie easy, wiecie. Teraz mamy kolejną piosenkę, czyli Fucker. I chyba znowu Sonic powiedział na, obrazku, na obrazku, że to był, tam był Sonic jakiś i chyba to będzie normalny Sonic. A może też być nienormalny. Akt pierwszy. Co to za G F? Ale normalny Sonic. No jak to G F wygląda? Ale może to być, to nie być to G F. Ciekawe, czy on się przemieni w tej piosence. Bo taka smutna dosyć. I ona jak misuje mu to coś ona robi. Tak oczami. Naprawdę. Patrzcie. A teraz nie robi. Nie robi, dobra, nie myślę już więcej. Chciałem zobaczyć, czy jeszcze raz tak zrobi.
O, co się dzieje? Co to? Co tu się stanęło? Aha. Czarny ekran. Także to na tyle z tej piosenki. Przemienił się do Black Son. Czyli może to być kolejna część tej piosenki, albo po prostu inna piosenka. Mam nadzieję, że to będzie inna. A jednak. No i można było się domyślić. Bo jakby się zamienił, to teraz byśmy walczyli z tym przemienionym. A w ogóle nie widzimy jego strzałek. W ogóle, patrzcie, mamy tutaj jakiś Sonika, który jest w ogóle jakiś rzeczy, a nasza G F cały czas po prostu sobie tym macha tą głową. Jest szczęśliwa. A może to nie jest G F? To ja tak sobie myślę. Ja cały czas się skupiam na tej G F. O, co się dzieje teraz? To nie widzę jego strzałek.
Ale piękne combo robiłem. Szkoda, że je popsułem. Ej, czy to tam z tyłu teraz widzę taką głowę, czy to nie jest? To są Tails? Koniec? Aha. Dobra, mamy ostatnią piosenkę Chaos. I to chyba będzie ostatnia piosenka po prostu z tego moda i zakończymy go sobie. Eee, I potem nagram może jeszcze inne mody, jakiegoś tam Boba. Nie wiem, modów jest naprawdę dużo, więc na pewno F N F-a tu jeszcze nie zabraknie na tym kanale. Tak tylko mówię. O dobra, mam jakąś cutscenkę. So- Sonic spadł do... O dobra, to jest ten, ten dziwny Sonic, ten żółty. Dobra. Tu w ogóle tam z tyłu jest. Tutaj na ekranie takim tam, klikam teraz. A, idziemy z tobą, Sonic. Ostatnia piosenka z tobą, kolego. Może nagram może Tails kropka exe, bo to też w sumie są mody od tych chyba samych twórców. Więc mogę nawet nagrać. Bo to z Tailsem na pewno będzie ciekawe. Dobra, jedziemy z tobą, typie. On w ogóle nam Fakera pokazuje teraz, widzę. Czasami. O tak, jak te strzałki klika. To tak nas żegna. O, przemieniliśmy się. Chyba jesteśmy opętani tym samym co ten Sonic. On się już wkurza.
O, to już chyba koniec. O czterdzieści sześć misów, to całkiem dobrze mi poszło. Dobrze, więc to już chyba wszystkie, tak kompletnie wszystkie zaliczone. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeśli tak, to zostawcie łapędzę w górę. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku.